Kolano, siema!
Siema, jestem siostrą Nikodema.
Zostawcie suba, lajka, zostawcie suba, lajka. Najlepiej tak.
Nie wiedzą cię. Zostawcie suba, bo będziemy grali w to.
I najlepiej tak 10. Najlepiej tak na tym odcinku.
Subskrybentów.
Tak ze 100 subów na jednym odcinku.
Tak, bo chcemy w końcu zrobić <laughs> przecież YouTube'ami niż nigdy, choć prawie zdobyliśmy.
No, choć prawie.
I będziemy grać w wyścig matematyczny.
No, wyścig matematyczny będziemy grać na Robuxie.
Robloxa.
No dobra, no Robuxów jeszcze nie będę rozdawać, tylko jak będzie...
Jak dacie suba, jak ktoś pięć, jak pięć ludzi da suba, więc to on rozdaje te Robuxy. Nie?
No ja na co 10 subskrypcji rozdaję jednego Brainrota Sekreta. Co 10 subskrypcji.
O! A nie legendarnego?
Jak dobijecie? Nie, legenda to jest słabsza. Albo Brainrot Gody moje, albo sekrety. Zależy ile subów, ile lajków zostawicie.
Dobra, a masz mnie w ogóle?
Właśnie, że nie.
No to się dodajemy. Jak będziecie chcieli, to wpadajcie.
Najlepiej to. Ja skaduję, Natalia, ja skaduję.
Jaki ty skanuj? Gdzie masz skaner? A tu. Skanuj, skanuj.
Ja.
Wpadajcie.
I byk.
Tak. Zostaną mamy. O, jesteśmy chyba już mamy.
I let's go.
Dobra, to dołączysz do mnie, nie?
No ja do ciebie. Cyk, o, nie widzicie. Sobie to...
Czekam na ciebie, jestem ta, co ciągle, ta, co daje trupy.
A czemu niby trupy?
Nie wiem nawet.
Ile to jest?
Będę musiała od ciebie zgapiać. O, dobrze. Jestem ta. Czekaj.
Ja przecież wiem, jak ty wyglądasz.
Widzisz kogoś, co ma trupy? O, widzę cię. Elo, Nikodem, Nikodem.
No siema. O kurde, jak mi ta kamera zasłania to tu, o.
O kurde, źle zaznaczyłam.
8 plus 3. 9.
11. 11.
11. A, uuu.
A ja przez przypadek źle kliknęłam.
No to ja tutaj w ogóle się nie będę ruszać, no bo ja się w ogóle, Natalia, nie ruszam, a sobie dobra.
Nikodem. Chodź, Nikodem, tutaj. Ja czekam, kiedy będę już tam.
A!
Ty, ja też wchodzę. Elo.
No to ja nigdy...
Tam robię.
O, dobra.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. 8!
14 wezmę.
Aaa! Na przyładło.
Nikodem, trzymaj tak, żeby, no, ci tak widzieli z twarzą. Tak najlepiej, nie? <laughs> Nikodem, ty jedyny. Co to zrobiłeś?
No, no ja dałem 4.
No to ty jedyny, chyba.
7 plus 6. O, 7, 8, 9, 10.
O kurde, 13!
A, <laughs> 13, a nie 17.
Nie, jedyna.
O, jedyna.
<laughs>
No to nieźle.
Ja chcę już tu wejść, Nikodem.
No nie wiem kiedy.
O, wstałam się.
O!
Kastracik.
KT12!
Chodź, Nikodem, ale nie wchodź tu do lawy. Patrz, tak i pa. I nie wchodzisz, ja tu już sobie czekam, nie? Gdzie ty, Nikodem? O, siema.
No siema. A!
Mam nadzieję, że będziemy koło siebie. I ja idę na łatwe.
Trudne. Nie no, łatwizna, no przecież ja nie będę.
Ja chcę, Nikodem, być koło ciebie. Nie?
A czemu tak chce średnie? Nie no, jedyna chce średnie.
Na łatwe.
My bierzemy łatwe, no bo...
Koło siebie, Nikodem, żeby się nie byli.
Proszę koło siebie!
I? O nie. Tak! Jesteśmy koło siebie ekstra.
Tak! Super! Koło siebie! O kurde, ale lawy.
Trupy, trupy. Ile to?
<laughs> 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15.
Jak to się stało? Czemu ja kliknę? Nie, i przegram już na od razu.
Nie ma szans.
Szansa jest właśnie.
Może trochę...
Bo tak coraz bardziej rośnie lawa.
O. O, żyjesz!
Żyję, żyję.
No to teraz tak trupów. No jeden, jeden.
Nikodem, jesteś wyższy ode mnie.
Ja umiem prawie sekundę to zrobić. No zostawcie suba! No zostawcie, błagam was, bo...
Bo rozda Robuxy. I on ma akurat rację.
No Robuxy, brainroty to...
On ma rację.
Robuxy, brainroty, wszystko.
No może nie wszystko. 11.
No przecież to wiadome.
Mam nadzieję, że pierwsza to zdobyłam, nie?
Nie, to zaraz zginie.
Jako pierwsza!
Tak, pierwsza sekunda i 6 milisekund.
Oj, no. Ktoś trupy ciągle wysyła.
No 16 czy...
16. Jako pierwsza może być.
A ja no pewnie jako ostatni, co?
Nie, ja jestem jako druga.
No ja jako ostatni!
Ja jako ostatnia.
Ale to chyba nie ma znaczenia. Trupy!
No, ma znaczenie. Ile?
Nie, to było chyba 13.
Jo, 13.
Tak! Ja byłem...
Ja jestem jako ostatnia, kurde, XD.
Kurde, X, D, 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 D.
14.
14, na pierwszy rzut oka widać.
Real.
Łe, to będzie łatwizna.
Chyba ja. Jako pierwsza. Jestem.
6 minut 2, 2, 2, 2.
2?
No 2, 2, 2.
2 dodać 2 to 4. 4 dodać 4 to 8.
No siema widzowie, no kocham was. Kocham jak zostawicie.
Dobra, jestem 1, 2, 3, 4. Jestem jako czwarta wybrałam.
Ja jestem trzeci. 10 blok. Teraz będzie 10.
0.
0.
A chciałam kliknąć -1 XD.
I X, D, D, D. No kurde, 8 bloków się pod... Wszyscy 0. To jest takie postawiłaś.
10 bloków każdy może być. Ej, kurde. 8, 8, 7, 6!
6?
No 6, 5 bloków wyżej, a ty 5 też.
Ja też 6. Jako trzecia.
O, oni 5 i 3! Oni 5 i 3 jakieś. No ja tam to jestem wysoko.
No, na pewno nie wyższe od tej.
5 razy 1.
5!
5, 5, 5.
O nie, idę na razy. No, jak ja nienawidzę tych razy. Po co mi?
Ja nie lubię tabliczek mnożenia. Wybraliśmy łatwe!
Właśnie.
A czemu tam ta ciągle czachy wysywa?
Nie wiem, bo się boi. Skąd mam wiedzieć?
O kurde.
Mama, ile to jest 6 razy 5? 20. Nie.
30!
Jak ty to zrobiłeś?
No kurde, odrodzenia mam. Ty też.
Ja nie mam już.
No jak nie?
Ile masz diamentów? Bo ja mam 220.
O kurde, 6, aha.
9.
9!
No, Nikodem już się chyba nie uratuje.
Natalia, ale typek jest mniejszy. Ten, co ma fioletowe, no to jest mniejszy.
No w sumie
O, on się już utopił!
Po nim.
On jeszcze żyje? Jak on jeszcze żyje? O kurde, 2, 2, 2, 2, 2.
2.
No dobra, ten typek już nie żyje, ten fioletowym.
Nie, żyje, patrz na niego.
Zobaczymy. O kurde, ktoś twy. A tamta ciągle.
No zumarnę.
Jak umarniesz, już się nawet podniosła. 10 bloków każdy. A co to jest? 12!
Dobra.
Kurde, ale co to było?
Nie wiem, czekaj.
Oni 12, a o, ktoś 11. Papa! O kurde, ale się...
Zmarnę.
Ja jestem trochę wysoko. O, 1, 1, 1.
1. Ja chciałam powiedzieć, skąd ja mam to wiedzieć.
<laughs> Ja też na początku myślałam, że to razy jest.
Ja też. Jak wysoko jesteś? No nie.
<laughs> Ale jeszcze żyjesz!
Ale to już ledwo, ledwo.
Aha.
18! Teraz bez podpowiadania, dobra?
Umarnę!
Bez podpowiadania teraz.
Umarnę!
Ja też umrze. No ja chyba już teraz umarłam, sorry.
Ja jestem z jakąś jedną typiarą.
O kurde, jak chcę na ciebie patrzeć.
Jeden. Jeden! Ona nie wiedziała. Nie no, ona wiedziała. A co? A też postawiłaś.
<laughs> Żartuję.
Ła!
<laughs> Chyba tamta typiara.
A skąd ja mam to intererę?
26!
O, już nie mam. No to po mnie.
O kurde. Po mnie. Ła, po mnie jest.
Siema.
Czekaj, w topce chyba jestem drugi, co?
Jakiej topce?
A tu stopka nie jestem nawet drugi.
Jesteś drugi. Tu.
Chamstwo, skamstwo i pan... A, dopiero się teraz odświeżyło.
A kto jest jako trzeci?
Nie wiem. I trudne czy średnie? Dawaj średnie. Nie no, jak oni idą na łatwe. 2, 2, 2. Dobra, dołączam się tutaj do łatwego. Dołączam się do łatwego.
Po co jej węgiel rusy? Mama, na jutro jakiś węgiel rysunkowy potrzeba.
I idziemy.
Co to jest węgiel rysunkowy?
Oj, dwa.
Co to? Ja.
Nie! To ja.
Mogę. Mama, zostanę uwagę.
No i co powiesz, że mama nie miała i co? I że, no wiesz.
Halo?
Elo?
Już chyba nie będę grała.
Amelka mi wysłała link do tej piosenki na tańce.
O dobra, to już.
Dawaj. Będę miała za 200 zł zamówione
Ty masz węgiel. Ja mam 1100. Ej, Lena, o jaki węgiel nam... Po co nam węgiel rysunkowy? A tu sprawdziła piosenka?
Zostawcie proszę suba, no błagam, no. Nie mamy przycisków, no to dajcie subę.
Ej! To nie jest to.
Co?
Pani zrobiła tak, że ona wycięła to i ona ma potem to bomba, a na polskim YouTube tego nie ma.
Ale po co nam ten węgiel? Do czego? Bo nie.
Co?
Po co nam węgiel rysunkowy? Bo zapomniałam.
No na nic chyba.
No to o
Ona tak po prostu chyba potrzebuje, wiesz? Ja sobie koncerty zmienię, poczekaj.
Mama, do szkoły jest ten węgiel rysunkowy? Do szkoły, Lena.
Nie.
To rysunkowy! A ty nie wiesz, na co to jest jak rysunkowy. Wyłączamy się z gry.
Ja ci nie kupię na jutro na szybko węgla do rysowania.
Dobra, ja odwalę koncert.
Czemu?
Bo ty za głośny jesteś.
Podnosi lawa. 10 blok, aha. Nie no.
W końcu się nauczyłam, Lena, pa. Na moje tańce, te moje, się w końcu nauczyłam. Długo się tego uczyłam, pa. Co oglądasz?
Żeby na live'a.
Co?
Usta powiększa.
Czekaj, bo coś mi się popsuło.
Zobaczymy się jutro i macie mieć 100 kasy.
Czemu konto?
Okej?
Oni śpią.
Skąd mam takie fajne piosenki?
Już nie będę spać.
O, ja ją lubię.
No i ma być posprzątane zaraz tam. Ale się lawa podniosła.
Ja chcę mój.
Jestem drugi w topce tam. Od 7 do 8, chyba się... Nie, 8? Jaki jestem, jaki? Tutaj nie ma tej topki. Ty, no gdzie ta? Nadal drugi! Kurde, tam jestem nadal drugi. To tak się bawimy.
Tylko patrz, ile mam kasy. Nikodem. Patrz, ile mam kasy.
Nie.
Podgam, ile mam kasy.
Milion.
19 milionów. Czekaj, pracują czy co?
A wynik dopiero za 1 sekund. Wynik równa się 1!
Patrz!
Nie!
6, 7%.
Minus 2, czyli 3.
6, 7.
11 bloków się podnoszę.
Uciekam! Pomocy! Rekin mnie goni! Ale mnie goni super rekin!
Dobra, zostawcie proszę suba!
O nie.
Jak nie zostawicie suba, nie macie brainrotów. Nie macie brainrotów, nie macie czym zarabiać! No proszę, zostawcie suba, bo jak zostawicie...
Tylko możecie słabe brainroty. Jak nie macie o tym Nikodema. Nie dotykajcie mnie!
6 bloków. 10 bloków się podnoszę. Muszę być pierwszy w tej topce.
Góra.
Ale już chyba nie zdążę, no bo będzie wcina brainrot.
Uciekam. Uciekam. Jezu, muszę uciekać, to.
0, 0, 0, kocham was widzowie. No wiem, że.
To miał... O nie.
Kurde, tak to 15.
Jako rybka zmarła.
Masz wiesz, co ja bym najbardziej na tym zagrał?
To.
Najbardziej to
To ja w to grała.
bym... Nie, w ogóle nie postawiłem. O kurde. Ale nie mam
Gdzie jest ta opaska?
To mam tutaj.
A mogę ją... To po co się nie wiadomo, dobra?
Okej. Tak?
To po co się nie wiadomo. W takim fajnym filmie to będziemy się śmiewali.
Ale gdzie był ten klucz? Ej, gdzie był ten klucz?
Czuję się jak
O, zepsuła mi się kamera.
Coś czuję, coś.
I to a kiedy dasz?
A po co ci to?
No żeby spać.
Ale ty teraz nie idziesz spać, nie?
Ale no jak będę chciał.
No to ci nie dam.
Ale ci cały rok mi nie da.
No jak pójdziesz spać, to ci dam.
Nie uwierzycie, co ja teraz zrobiłam, to lepiej już o tym zapomnijcie.
Moje życie jest trudne.
Jeszcze minuta! No to wy tutaj minuty nie będziecie czekać i zastopuję, pa. Uff. Uff. No siemano. Teraz mam Agaridi. Mam Agaridi La Palidi i muszę teraz szybko klikać. Tylko.
O!
No właśnie, muszę szybko klikać! I skol, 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 nie cukierki.
Ale ja zapomniałem, gdzie klucz był.
Pod obrazem chyba.
Cukierki, proszę, a nie skol, skol, skol. Okej, nie ma skol, skol, skol. Ten skol, skol, skol to zadymia. To zadymia. Szybkiego speeda.
Okej. Natalia, było.
Nie ma nawet skol. Dobra, teraz chcę skol, skol, skol. Nie ma skol, skol, skol. No to nie ma. Cukierki.
Ja twojej mamie dałam opcję i cały czas polubia moje filmy, proszę ja.
Klikam w to, jakbym był. Okej, nie ma skol, skol, skol.
Ja ci dałam psa,
No kopię, ile można kopać.
Skull, skull, skull.
What the fuck? Mamy skull, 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 skull.
A ja
Tutaj na tym evencie się kopie groby.
Daj mi to.
Jak się wykopie groba albo nowy skin. Skull, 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 albo to najzwyklejsze w halloweenowej aktualizacji.
Ej, wiem, gdzie ja idę. Natalia!
Jeszcze raz to powiedziałam, dobra?
Okej. Natalia!
Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra?
Nie no, o tym zrobimy.
Tylko mogę... Taki mam się teraz nie zyskać. O!
Pomożesz mi do
Ty to robisz?
No tak wleci 20, no to to mam. Albo nie, nie mam. Ha! Dobra, zobaczycie nowego Spooky Lucky Blocka.
Skull, skull, skull.
Skull, skull, skull wyleciał. Ile to było, ile było na to procent szans, że Ing Yang? Szybko usuwam normalnego. Ing Yang daje milion. Czyli tego sprzedaję.
A ja na tym nie mam Robloxa.
Monety, dobrze, dobrze, bo monety.
Six, six. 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 Ej, ja to... Ej, czy ja to pamiętam? Może wlecieć...
Mama, chcesz zobaczyć, jak leci Spooky Lucky Block? Jaka jest animacja na Spooky Lucky Blocka?
Love you every day. 'Cause it's time that I tell you the truth.
Halloween, cukierki i Spooky Lucky Block. I można go sam stworzyć za cukierki.
Lucky block.
Mam Spooky Lucky Block! Poleciał Spooky Lucky Block.
Kupiłeś. Ciekawe, co z niego wypadło.
Albo Clownino.
Albo ten Albo ten trzeci cza. Smutny.
Dobra, dobra. Ten brainroty to się mi udało zdobyć Jeroza. Lucky Blocka otwartego oczywiście, że nie, ale Three, two, one.
Wow.
Spooky Lucky Block. To Spooky Lucky Block. To Spooky Lucky Block. To Spooky.
Otwierajcie go.
Nie, nie otworzę, dopóki wy nie zostawicie suba. Jak wy nie zostawicie suba, nie otworzę go!
Albo ten cza, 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 cza.
Proszę, zostawcie suba, lajka, wszystko zostawcie, co najlepsze, błagam. A my to otwieramy. A! O! Sekret Jadzoralli! Czytam.
A wiem, tam był Los.
Los Spooky Grande? Chyba to się nazywa Los Spooky Grande.
Nie!
No jak nie Los Spooky Grande?
Los Spooky Grande, no to jest ten.
Los! Mówię Los Spooky Grande. I to dzisiaj na wszystko w tym odcinku. No to mam nadzieję, że wam się podobało, a jak się wam nie podobało, to koniecznie zapomnijcie o tym filmiku. Pa!